Trenerze, no nieco ponad miesiąc pracy już za wami. Proszę powiedzieć, jak oceni trener ten okres, na jakim etapie jest teraz drużyna, jakie dobre rzeczy udało się wdrożyć, bądź też nad czym chcecie jeszcze popracować przez najbliższe 2 tygodnie?
Ja jestem <clears throat> generalnie podbudowany postawą zespołu. Od pierwszego dnia było widać, że w zespole potrzebny był reset taki psychologiczny, troszeczkę mentalny, żeby zawodnicy wymazali z pamięci już to, co było w rundzie jesiennej. Ona była jaka była, wszyscy wiemy. Wzięliśmy to na siebie, trenerzy dużo meczy oglądaliśmy, analizowaliśmy, chcieliśmy wyciągnąć jak najwięcej wniosków. Zaczęliśmy od personaliów, wiadomo, że trzeba było z kilkoma zawodnikami się przynajmniej tymczasowo pożegnać. Doszło wielu nowych zawodników, którzy punktowo byli dobierani, profilowo również pod system gry, który będziemy chcieli preferować, pod zasady, pod fundamenty. I to się, myślę, że udało. Gdyby się trafił jeszcze jakiś tak zwany złoty strzał, szczególnie w linii ofensywnej, to myślę, że nie płakalibyśmy, bo też jest taka opcja. Jeżeli zamkniemy kadrę, to też nie będę płakał, bo jestem naprawdę zadowolony z postawy zawodników, również tych nowych, którzy przyszli i szukają swojej tożsamości w zespole. No, w tej chwili jesteśmy na takim etapie schodzenia z obciążeń. Mieliśmy 3 bardzo ciężkie tygodnie. To był drugi, trzeci, czwarty. Tutaj trenerzy od motoryki, trener Kordian Wójs i trener Maciek Bagrowski, no, zrobili naprawdę kawał dobrej roboty. Myśmy starali się ten model gry profilować i go wdrażać na tyle, na ile było to kompatybilne z pracą motoryczną, pracą fizyczną. I tej chwili już było dzisiaj widać momentami, że te ciężkie nogi sprzed tygodnia z Bytomia no, troszeczkę puściły i żwawiej się ruszaliśmy. Bardzo jestem zadowolony z dzisiejszego sparingu, bo mieliśmy trochę kłopotów z tym sparingiem, dlatego że Polski Związek Piłki Nożnej narzucił Resovii granie tego meczu zaległego i po rozmowie z trenerem Ulatowskim stwierdziliśmy wspólnie, że jak mamy grać przeciwko juniorom Resovii albo no, zawodnikom, którzy gdzieś tam szukają siebie dopiero na poziomie Resovii czy Resovii drugiej, no to nie ma to sensu i bardzo fajnie, że znaczy szczęście w nieszczęściu było takie, że odmówiła Wiśle Termalica druga i udało się jakby dogadać termin i zagrać bardzo wartościowy mecz. Widać, że ci zawodnicy tutaj, których mieliśmy naprzeciwko, walczą o siebie, walczą o... Wisła nie walczy o O dobre miejsce w pierwszej lidze, tylko Wisła pierwsza walczy o ekstraklasę, a ci zawodnicy też, z tego co rozmawiałem z trenerami, nie chcą swojej przygody zakończyć na trzeciej lidze, tylko chcą też być w drugiej minimum, więc naprawdę bardzo pożyteczny sparring. Cieszę się też z mentalnego punktu widzenia, że zakończony zwycięstwem, nie było łatwo, można było do przerwy już prowadzić wyżej, nie udało się, tak będzie też w lidze, no, bramka, którą straciliśmy, trochę taka kuriozalna, ale znając wartość tych zawodników też w defensywie, wiem, że ten numer, który dzisiaj Michał nam zrobił, to tak rozmawialiśmy na spokoju, że to pierwszy i ostatni, bo no, jak mają być takie babole w cudzysłowie, powiem po piłkarsku, to właśnie w sparingach, a nie w meczach ligowych. Czuć coraz większe takie pozytywne napięcie, coraz więcej jest takich pozytywów, które zawodnicy wysyłają dla nas, dla sztabu, takie sygnały, które mówią, że ta walka o miejsce jest niesamowicie fair, ostra, na treningach nie ma przeproś, ale nie robimy sobie krzywdy i wydaje mi się, że jedynym takim problemem może być, i oby nie było, bo troszeczkę nam się wysypało kadrowo w ostatnim czasie, ale nie ze względu na kontuzję, tylko właśnie z jakieś przeziębienia, choroby, to tutaj ta temperatura plusowa zrobiła też swoje. I tutaj, jeżeli dojdą nam ci zawodnicy, których nie było dzisiaj z nami, plus nikt się już nam nie rozleci, to w optymalnym składzie przystąpimy do pierwszego meczu już niebawem, za 2 tygodnie z Zagłębiem Lubin.
Wspomniał trener o tym właśnie resecie. No i tutaj też na pewno pan jako edukator i dobry rozmówca musiał się z tym zmierzyć, porozmawiać z zawodnikami. Czy da się to faktycznie tak całkowicie wyczyścić? Bo wiadomo, no czasem w boiskowych sytuacjach ta sytuacja, to miejsce w tabeli nieraz zawodnikom przeszkadza. Jak to z tym wygląda?
Różnie, każdy jest inny. <clears throat> Każdy zawodnik reaguje inaczej i ja jestem bardzo podbudowany ich otwartością. Wydaje mi się, że z chłopakami, znaczy nie wydaje mi się, bo wiem o tym z doświadczenia również pracy w szatni, że zawodników trzeba otworzyć, że trzeba nieraz posłuchać, co mają do powiedzenia. Niekoniecznie musi to być to, co ja chcę usłyszeć, prawda? Ale jeżeli ja nie będę znał tej drugiej strony, no to ja tak naprawdę nie będę umiał zareagować. Mnie się wydaje, że powinienem zareagować w sposób taki, a nie inny. Okazuje się, że dla jednego zawodnika będzie to skuteczne, ale dla drugiego będzie to askuteczne. Dlatego empatia tutaj jest kluczową rolą. No, co będziemy wracać, będziemy analizować, będziemy mówić, że mało dośrodkowań, że mało bramek strzelonych, że dużo straconych, że taką, a nie inną ilością zawodników w fazach przejściowych atakujemy, bronimy i tak dalej. Po co to? To już było, minęło, teraz mamy nowy model gry, nowy sposób, nowy pomysł, nowi ludzie, nowa energia przede wszystkim, bo proszę mi wierzyć, Nie mamy też logistycznie, jak wiemy, łatwo na przykład, tak? I w innym miejscu siłownia, w innym miejscu trenujemy, baza na Zawadzie jeszcze w innym miejscu, gdzie robimy czasami odprawy, ale widzę, że ci zawodnicy nie narzekają, tylko zasuwają i jesteśmy tym bardzo podbudowani, a z takich rzeczy rodzą się potem sukcesy. Wiadomo, że pierwsze mecze będą bardzo ważne, ale biorąc pod uwagę to, w jakim oni są w tej chwili stanie, w jakiej dyspozycji psychofizycznej, gdzie schodzimy z tych obciążeń, dojdzie ten mocny mental, no to proszę mi wierzyć, ja jestem bardzo podbudowany. Mamy już pierwszy termin, wiemy, że gramy w sobotę o 19:30 przy światłach w Niepołomicach, wiemy gdzie, wiemy kiedy, jedziemy dzień wcześniej. Naprawdę dużo, dużo takich fajnych sygnałów pozytywnych.
Na koniec, trenerze, jeszcze jedno pytanie. Wiem, no jeszcze 2 tygodnie do tego meczu pierwszego o punkty. Nie pytam tutaj może o szczegóły, o personalia, ale czy trener ma już w głowie gdzieś ułożoną tą jedenastkę, która być może za te 2 tygodnie wybiegnie na boisko?
<clears throat> Pytanie sformułowane w taki sposób dosyć ogólny, dlatego że musimy poznać rywala, jak gra tak naprawdę nasz pierwszy przeciwnik, drugie Zagłębie Lubin, potem następni. I przy takiej kadrze, jaką my mamy, dobór ludzi w znacznej mierze będzie jakby zależał od tego, na kogo dany zawodnik będzie grał, jaki to jest profil zawodnika, który będzie grał po przeciwnej stronie, jak funkcjonuje drużyna przeciwna, w jakim pressingu grają, czy którą obronę preferują, średnią, niską, wysoką, czy idą za piłką i tak. No wiele jest takich piłkarskich elementów, a mamy naprawdę zawodników na jedną pozycję, mamy dwóch i nie ma takiej pozycji, których mielibyśmy identycznych. Dlatego dla mnie jest to komfort, że ja mogę sobie wybrać na dany mecz zawodnika X lub Y. I niech tak zostanie. Nie chciałbym absolutnie mówić, że mam czy nie mam. Nie czarujmy się. Gdzieś tam część zawodników jest bliżej na dzień dzisiejszy, ale to się może zmienić za chwilę. Wrócą do pełnej sprawności kolejni zawodnicy, kadra się znowu wzmocni, znowu będzie taki ogień jak wtedy, kiedy trenowaliśmy prawie po 30, pamiętam. Każdy chce być gdzieś w tym zespole, swoje miejsce gdzieś tam zaznaczyć i będę miał pełny wybór. I to jest chyba siła tego zespołu w tej chwili przed rundą wiosenną, że ja w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, wymienić takiej pewnej pierwszej jedenastki na mecz za 2 tygodnie.
Dziękujemy, trenerze, za rozmowę i powodzenia. Dziękujemy.